Bilet miesięczny na komunikację miejską, na autobus, pociąg, wiadoma sprawa, ale bilet miesięczny na samolot, no to rzecz na świecie nieznana, choć kiedyś popularna i wreszcie po latach na szeroką skalę powraca. I jaki kraj pierwszy z tego skorzysta? Polska. Oczywiście to nie jest tak, że na świecie nikt o tym nie słyszał, nigdzie czegoś takiego nie ma, bo faktycznie różne jakieś takie koncepcje, abonamenty są, ale to, co proponuje Wizz Air, wreszcie dociera do nas i ma szansę stać się takim abonamentem, wręcz biletem miesięcznym na szeroką skalę. No dobra, ale o co w ogóle chodzi? Otóż węgierskie linie lotnicze Wizz Air, no w Polsce dosyć popularne, znane, wymyśliły, że Polska będzie państwem, gdzie przetestujemy nowy pomysł, czyli trochę taki abonament. Umowę zawieramy na minimum sześć miesięcy, potem można zrezygnować, można przedłużać. I chodzi o to, że wybieramy sobie pakiet jednego lotu w jedną stronę za dwieście trzydzieści dziewięć złotych miesięcznie, albo podróż w obie strony, czyli tam i z powrotem, za czterysta siedemdziesiąt złotych miesięcznie. W tej cenie możemy zabrać ze sobą ten mały podręczny bagaż, ten taki najzwyklejszy do ręki. No i oczywiście możemy lecieć wszędzie tam, gdzie Wizz Air oferuje swoje loty. Już pojawiły się komentarze, że hola hola, no to czterysta siedemdziesiąt osiem złotych za lot w dwie strony, tam i z powrotem to chyba trochę za dużo. No i to zależy. Faktycznie, jeśli ktoś jest takim łowcą promocji jak ja, może sobie pozwolić, by nie trzymać się sztywnych, konkretnych dat godzin, tylko gdzieś coś przesunąć, to jak najbardziej można znaleźć lot w dwie strony za sto złotych albo i mniej, już to pokazywałem. No ale jeśli ktoś, wiadomo, chce lecieć o konkretnej porze, konkretnego dnia, w konkretnym miesiącu, to ta oferta też może być jak najbardziej okej. To też jest sposób na jakieś przystępne cenowo latanie. Ważne, że ofert jest dużo, a klient ma w czym wybierać. Niewątpliwym plusem tego abonamentu jest to, że albo możemy cały czas latać tylko w jedną stronę, albo tam i z powrotem w to samo miejsce, albo co miesiąc w inną lokalizację. No tylko pytanie, ile osób tak naprawdę potrzebuje raz w miesiącu przelecieć samolotem, bo praca, bo rodzina, cokolwiek, jakieś obowiązki, a ile takich samotnych podróżników, ludzi, którzy po prostu lubią latać, potrzebuje raz w miesiącu się przelecieć i czy akurat te osoby no, będą potrzebowały takiego abonamentu, czy bardziej na przykład nie będą wyszukiwać jakichś okazji na różnych wyszukiwarkach i tak dalej, i tak dalej. No, zobaczymy, ile osób się zainteresuje.